Ponad trzy kilometry trasy. Zawody w indywidualnym podjeździe pod górę Kamieńsk. Wydarzenie sportowe objęte patronatem honorowym przez Marszałka Województwa Łódzkiego. Zadanie współfinansowane z budżetu Samorządu Województwa Łódzkiego.
Ciężko, gorąco i w ogóle. Poszło.
Gratulacje. To ma dyplom tylko z tymi się. Gratulacje, chłopaki. Zapraszam po odbiór.
Ja biegałem, ale nie biegałem, a widziałem.
Pani Beata Janik, miejsce trzecie, zapraszamy.
Dziękuję.
trzynaście minut. Bogumiła Kacprzak dziesięć dwadzieścia siedem.
Gratulacje.
I Małgorzata Zimnicka dziesięć dziewięć.
Pomożemy, proszę.
Gentleman. Gratulacje.
Najlepsze kobiety Uphill Kamieńsk, zawody w indywidualnej jeździe na czas. Teraz najlepsi mężczyźni, kategoria Open. I zaczynamy miejsce trzecie. Kmieć Tomasz, osiem czterdzieści pięć.
Dzięki.
Mieszkaniec Łodzi. Drugie miejsce Bartosz Fala, Bartosz Falana, osiem dziesięć.
Gratulacje. Specjalnie się dopisałeś.
I pierwsze miejsce, pierwsze, pierwsze miejsce, pierwsze miejsce rekordzista trasy Michał Bareła, siedem czterdzieści dwa. Wielkie gratulacje, Michał. Radomszczanin.
Nie rozstaję się z rowerem. Miło było się pościgać.
Najlepsi, najlepsi zawodnicy Uphill Kamieńsk, zawody w indywidualnej jeździe na czas. Dziękujemy, że byliście z nami. Gratulujemy najlepszym, gratulujemy wam wszystkim, że udało wam się ukończyć to wyzwanie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.